Czyli Brookhaven Poland. I to jest bardzo dziwna gra. Brookhaven Poland. Nie wiem. Pokawa- pokazuję wam mój skin. No kurde. Chodzenie jest prawdziwe, bo tutaj się nie da przebywać w tej grze. Coś pokażę wam, bo naprawdę mam zamknięty dom, tylko że tu się hakuje. Czasem nie hakuje, że... Ja mam zamknięty dom, tylko że tutaj możesz sobie wejść do garażu pokazać. Ja umiem robić unik. Możesz wyjść od razu z domu, ale opłaca się to, patrzcie. Mam zamknięty dom, a się otwiera. A jak się w Brookhaven normalnym ma zamknięty dom, no to ten. A to trochę podejdzie, no bo to jest pierwsze ciasto do jedzenia. Ale nie zauważyłam tego kubka. Ej, kawę mogę pić! Tu wyłączyć jak Brookhaven, no. Yy, oczywiście są podobne rzeczy tutaj w Brookhaven, ale kubka w Brookhaven normalnym nie było. Okej, dziwne, nie mogę to usunąć, ale sprawdzimy trochę na otwarty domek. Zrobię unik. Zrobiłam unik. Unik! I domek też jest Brookhaven normalny, ale po drugiej stronie się wchodzi. Aha, bro. Okej, sprawdzimy, czy tu się coś się... Uuu, ładna łazienka. Idę się załatwić. Nie patrzcie na chwilę, bo idę się załatwić. Okej, załatwiłam się. Patrzcie, to jest ładne dla mnie. A to też jest ładne. Jestem głupia, więc powinnam ruszać się jak robot. Bo jestem podejrzana. W Robloxie to ja raz kogoś... No kurde, ja nie chcę być robotem. O. Jej, go, go, go. Dobra, idziemy dalej. Pokazać wam, bo tu gdzieś była żabka i jędzie Pepco. Patrzcie, to jest po drugiej stronie. McDonald's. Biblio. Adopcja. I tu jest pinball. I patrzcie. I tu jest piłka, której nie da się wziąć. Ja dopiero zaczął, a ja znam tą grę, ale oczywiście nie wiedziałam, że się da usiąść, ale... Aha. Nie polecam wam grać w tą głupią grę. Aha, dziwne.
Nie da się huśtać, siedzieć się da, okej, dziwne. Czemu oni się przebierają w tym Brookhaven Poland? I mi nie uwierzycie teraz, co się stanie. <laughs> Tu jest żabka. <laughs> Ale nic się nie da wziąć, więc ja wy- wychodzę. I tu jest K F C Orlen Meat Polska. <sighs> Lidl. Idziemy do Lidla sprawdzić. Co tu się dzieje? Czemu to jest bra- Aha. <gasps> Chipsy. Pringlesy. Kupuję ten kubek. Tu nikogo nie ma. Aha, dobra, nie podejrzane, ale... Tutaj jest najbardziej coś podejrzanego. Idziemy sprawdzić, czy tam sprawdza. Biorę Piotr, Piotr, popcorn. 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 No to człowieku ciągle stoisz. Daj mi przejść, ja idę oglądać Freddy Fazbear. O, patrzcie, Freddy Fazbear. Jak tu, czy tu się nie da siedzieć? Dobra, siadam tu, oglądamy. Zdjęcia się nie przesuwają. Poczekajcie. W tym miejscu, tam gdzie było jakieś paliwo, to znalazłam Orlen. I... Okej. Idziemy sprawdzić, jak w tym Orlenie wy... No to jest
Ja jestem mama chory.
otwarte.
Bo coś mi się stało.
Batoniki Roblox.
Nie, po prostu, że
<gasps> Chusteczki! Okej, robię z tego sobie zdjęcie.
popatrz.
Wyślę to mu po prostu koleżance.
Chory.
Mm. Jak patrzcie, tu się patrzy, to jest Lidla widać, ej. E, e, e. No czemu się nie da wyjść z tego sklepu? Aha.
Mogę teraz wejść.
Wyjdziemy tam do góry? Ej! A w Robloxie się da.
Mama, nie oko.
Wow, będę miała ładny widok. Będę podglądywać. Go, go, go.
Nie! Obym tam weszła. Super by było. Ładny księżyc na nas patrzy. Nie. Nie. Ja zawsze to robię w Robloxie. Nie.
Papier.
Dalej jedź do góry, proszę. Dobra, biorę auto. Usunę jak będę do góry i... Działają tylko samochody z zielonym tłem, w którym... Mhm. Fajne. No dalej, bo... Bo chcę auto. Jaka furka? Uuu, fajne. Nie! Ja nie wiem, jak to się kieruje, dobra. Jak się jedzie. Aha! Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Jaka szybka fura. Go! Jedziemy na sam koniec! Go! Co tu się dzieje w tym Brookhaven Poland? Go! To jest taki głupi Roblox. Nie gadaj coś, że tam jest woda. O, ale zakręty! Nie gadaj, że tam wiedzie. Wstawaj, autko. Ładnie. Dziwnie gra. Przynajmniej się w Polsce nie podnoszą auta. Go! Autko, podnieś się. Ładnie. <laughs> Nie oceniam tego auta na dziesięć na dziesięć, tylko zero. Gdzie ja jadę, ja nie umiem kierować. Dobra, jedziemy do tyłu, auto. Do tyłu! Nie no! Jakie głupie autko. Go! Uważaj, auto. Jedziemy do tyłu. Kręcamy, jedziemy do przodu. No. Dalej. Jedź, bo zaraz kończę live. Żartuję, to nie lepiej. Skończyło ci się paliwko? Jedź tam do góry. Ej, czemu mi to skręca samo? Ja nie chcę tam jechać, to nie, ja tam wjadę. O, tu wielkie to powiada tu. Bro. Nie, do tyłu, do przodu, do przodu! Dobra, jedziemy na koniec świata. Lecę, bo chcę, bo życie jest złe. Jakieś plaża? Domek można zrobić, jak pamiętam. Jedziemy cały czas do, do przodu.
Uuu. Widzowie, kończymy nasz filmik z y, Brookhaven Poland, więc pa. To się nazywa, jak wam powiem, już wam pokazuję, jak się ta gra nazywa. Tak się nazywa ta gra, zdjęcia są takie. Nie? Ym, łapek jest sześćdziesiąt siedem. Fajna gra, Brookhaven też wam polecam i tą grę też wam polecam. Też jest super. To pa!